Dzień dobry, serdecznie witam. W drugiej części chciałem pokazać Państwu, że moc bierna nie jest za darmo. Mam w pracy możliwość zrobienia eksperymentów. Mam baterię dławikową, dławiki kompensacyjne o łącznej mocy czterdzieści siedem i pół kilowata. To jest dość dużo. Będę teraz po kolei włączał dławiki kompensacyjne. One mają łączną moc czterdzieści siedem i pół kilowata. Proszę zauważyć, że przed włączeniem kompensacji mocy biernej, gdzie moc bierna jest na niskim poziomie, bo tangens wynosi zero przecinek sześćdziesiąt cztery, jest bliski zeru. Natężenie prądu na fazach wynosi około dziesięć amper. Widzimy, że moc czynna, natężenie prądu wzrosło aż do pięćdziesięciu siedmiu amper, a nawet sześćdziesięciu siedmiu. Tu widzimy, jest wyraźny wzrost kosinusa. Kosinus wynosi siedem przecinek dwa dziewięć. Wzrost mocy biernej, w tym przypadku mocy biernej indukcyjnej, spowodował dużo większe zużycie energii elektrycznej, czyli licznik by nam dużo więcej energii naliczył, zarówno energii czynnej, tej za którą płacimy, jak i energii biernej, za którą firmy płacą karę. Wpisałem to w tabelkę. Widzimy, jaka była moc przed włączeniem dławików kompensacyjnych. siedem i pół, dziesięć, sześć przecinek cztery ampera. Po włączeniu czterdziestu siedmiu i pół kilowata pojawił nam się prąd bierny indukcyjny czterdzieści siedem i pół kilowata i prąd w instalacji elektrycznej wzrósł aż do sześćdziesięciu siedmiu amper. Jak sytuacja z napięciem? Przed załączeniem baterii dławikowej mieliśmy dwieście trzydzieści cztery i pół wolta. Po załączeniu napięcie nam zmalało. Zmalało o około trzy przecinek trzy wolta na każdej z faz. W drugim przykładzie mam baterię kondensatorów. Tutaj mamy do czynienia z kondensatorami o mocy pięciu kilowatów. Trzy z nich włączę. Tu będzie proces powolny, tak żebyśmy mogli zauważyć różnicę. Proszę zobaczyć, z każdym kolejnym załączeniem kondensatora prąd w amperach wzrasta nam i tutaj też na wykresie widzimy, że nam to wzrasta i pojawia się oczywiście ujemny tangens. Ujemny tangens, czyli mamy do czynienia z mocą bierną pojemnościową, czyli tą, za którą zakłady pracy płacą bardzo wysokie kary. Wzrost mocy biernej pojemnościowej powoduje dużo wyższy wzrost poboru energii elektrycznej czynnej. W przypadku kondensatorów mieliśmy do czynienia z, z kolejnym włączeniem pięciu kilowarów widzimy, że przed uruchomieniem kondensatorów prąd płynący w instalacji wynosił sześć przecinek cztery, cztery i osiem przecinek cztery ampera. Napięcie było dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści sześć i dwieście trzydzieści pięć voltów. Po uruchomieniu pierwszego stopnia natężenie prądu wzrosło do trzydziestu trzech amper, mniej więcej na każdej fazie. Napięcie również wzrosło. Energia bierna pojemnościowa powoduje wzrost napięcia elektrycznego w sieci. W przypadku dziesięciu kilowarów mamy już wzrost do pięćdziesięciu pięciu amper, a w przypadku piętnastu kilowarów już do sześćdziesięciu siedmiu, sześćdziesięciu sześciu amper. Napięcie wzrosło nam do dwustu trzydziestu dziewięciu, dwustu czterdziestu voltów. Czyli nieprawdą jest, że za moc bierną nie płacimy. My nie płacimy kary za produkcję mocy biernej, ale żeby ją wytworzyć, musimy zużyć moc czynną, a za tą moc czynną płacimy. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.